Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Panda, witam was na moim kanale. Dzisiaj znajdujemy się w grze Age of History dwa. Oczywiście z góry przepraszam za moją e, króciutką przerwę, ponieważ, no jak dobrze wiecie, ja i, ja i regularność na kanale YouTube, czy jak na kanale Twitch, na który oczywiście też e, serdecznie zapraszam na mój kanał Twitch, tam czasem są streamy, e, też regularnie filmy na YouTubie. No tak troszeczkę teraz żartem, ale troszeczkę też w sumie na poważnie, bo co by nie mówić, dobrze wiemy jak, <laughs> jak wygląda moje wstawianie filmów czy streamowanie na YouTubie, ale tak, od razu z takich, wiadomo, takich rzeczy obowiązkowych zapraszam do oczywiście zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i napisania komentarza, czy podoba Wam się mniej więcej ten content z Age of History dwa, ten filmik, który dzisiaj się pojawił. Możecie oczywiście zostawić Waszą opinię w komentarzu, ale tak, co my tutaj dzisiaj będziemy robić? Już Wam mówię, co dzisiaj będziemy robić. Dzisiaj będziemy starali się pokonać trzecią Rzeszę oraz Z S R R w latach drugiej wojny światowej. Tak jest. Jak widzicie, jesteśmy Polską pod tutaj, prawda, władzą pana Józefa, Józefa Piłsudskiego i postaramy się pokonać pana Adolfa i pana Józefa. Tak jest. Tak jest to na dzisiejszy odcinek. Jeszcze od razu tutaj z rzeczy wstępnych. Tak wyglądają tutaj podatki, towary i tak dalej. A jeżeli chodzi o badania, muszę sobie przypomnieć, gdzie to się patrzało. Poziom technologii, technologie, o, a to sorry, technologie, to tak wyglądają punkciki. Najwięcej w przyrost i co? No tak to wygląda. A więc mam już przygotowany pierwszy atak. Będzie to atak na, moi drodzy, na Litwę, ponieważ jak dobrze wiemy, Litwa od zawsze była polska. I tutaj sobie w tą Litwę wejdziemy. No raczej nie będzie z tym większego problemu, ponieważ co by nie mówić, to jednak Litwa w porównaniu do nas jest bardzo, bardzo słabym krajem. No i co? I to no tyle było, tak? Tyle byłoby oczywiście tutaj z naszej wojny. Przejmiemy sobie wszystkie tereny. Wyślemy żądanie, oczywiście oni to zaakceptują. I mi się wydaje, że kolejnym tutaj naszym, że tak to ujmę, potencjalnym przeciwnikiem będzie oczywiście Łotwa. I tutaj zobaczcie, ja mam pieniążków, czy mógłbym od razu teraz zaatakować, yy, ponieważ no Łotwa też raczej nie będzie miała nie wiadomo jakich yy, dywizji. Yy, czy ja tutaj dałem asymilację? Nie dałem asymilacji. No dobrze, zaraz to się da. Teraz sobie szybko wlecimy tutaj, proszę Państwa, w Łotwę. Proszę bardzo, o tutaj w ten sposób, żeby na, na wszystkie prowincje tutaj postawić naszą pięść, czy dłoń, zwał jak zwał. No ale jak możecie zobaczyć, Łotwa jest nasza. Ostatnie terytorium i wysyłam oczywiście żądania, że chcemy wszystkie ziemie. Ok, tak to, tak to się prezentuje na y, dzień ósmego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, że Litwa i Łotwa są już w W ziemiach, w ziemiach Polski. Teraz sobie wlecimy w oczywiście Estonię, ponieważ Estonia ma sześć prowincji i te prowincje no to dosłownie za sekundkę będą nasze, ponieważ nie oszukujmy się, oni za dużego zagrożenia na nas nie robią. Tutaj już ostatnie rzecz, ostatnia rzecz została, czyli desant tutaj tą wysepkę. Łączymy tutaj sobie te dywizje i Estonia też tutaj ląduje w naszych ziemiach. Jak tutaj sobie możecie zobaczyć, ja już tutaj całą tą Litwę i Łotwę sobie zasymilowałem. Tutaj jednostki sobie wyślę do Warszawy, zasymiluję teraz tutaj tą całą Estonię. I co? Aktualnie tak się już zastanawiam, czy powoli nie, nie ten, nie, nie, nie kisić kasy i nie próbować atakować Rzeszy, ponieważ Rzesza już, jak możecie zauważyć, wypowiedziała wojnę Francji, co się wiąże z tym, że do tej wojny oczywiście dołącza Wielka Brytania, Wielka Brytania, no i te Indie, i, i Indie brytyjskie, no o tych Malajach to nie gadajmy, bo to tam chyba mają oni sześć prowincji, więc to nie jest żaden, żaden, nazwijmy to, potencjalny przeciwnik. Ja tylko coś zacznę robić, to już jak możecie zobaczyć, będę już się szykował tutaj pod atak na Niemcy, żeby to też w sumie idealna dla nas okazja, żeby właśnie wbić taki nóż w plecy, powiedzmy. Kasy też trochę mamy, więc na pewno tutaj, jeżeli chodzi o pieniądze, wystawianie dywizji, to nie będzie problemem. Tutaj sobie cały już królewiec, jak możecie zobaczyć, otoczyłem i muszę się śpieszyć, ponieważ nie chcę nawet patrzeć na ten front z tą Francją, bo nie chcę się załamywać, bo widzicie, że już też pieniążki nie wyglądają najlepiej, ale tak, od razu wypowiadamy wojnę. Wypowiadamy wojnę z, nie, z, nie Z S R R, tylko trzeciej Rzeszy. O kurczę, przypadek skipnąłem turę, no ale to nic, okej. Tak więc tak, wejdźmy tu, wejdźmy tu, wejdźmy tu, się podzielmy na pół, się rozlejmy, jak to się tak potocznie mówi. Ehm, okej. No i dobrze. Te już dywizje sobie gdzieś tutaj wyślę na Niemcy, żeby szły dalej. I teraz tak. Tutaj na razie jest oczywiście teraz było prosto, ponieważ Niemcy jeszcze nie powystawiali jednostek, chociaż ja nie wiem tak naprawdę, czy Niemcy przypadkiem... O Jezus Maria. O Jezus Maria. Czekajcie, gdzie ja jestem? Tu. Bo nie wiem, czy Niemcy przypadkiem tutaj wszystkich dywizji nie wysłali. Czy no to jest, jest jakieś siedem tysięcy. O, tutaj były jakieś jednostki. Słuchajcie, Berlin jest polski. Tego jeszcze nie grali. Oczywiście tutaj sobie powysyłam te moje wszystkie... O Boże, ta mapa. Wracając, ja sobie powysyłam te wszystkie jednostki tak losowo na te Niemcy. Oczywiście Włochy dołączyły do wojny, aczkolwiek ja postaram się W momencie, kiedy już tutaj przylecą duże jednostki niemieckie, to ja postaram się porozmawiać dyplomatycznie z Niemcami. O, ojej, przez przypadek spację kliknąłem. To jest najgorsze, co się może stać, moi drodzy, w, w tym Age of History. To jest właśnie taki misklik, który skipuje turę. No, jeżeli ktoś z was gra w Age of History, to wie, o czym ja mówię, że to jest najgorsze uczucie, chociaż ja nie wiem, czy te rozmowy pokojowe będą tak potrzebne, bo tak, tutaj te dziewięć jednostek się, dziewięć tysięcy jednostek nam się tutaj z, zdesantuje. My tutaj też sobie się rozlaliśmy elegancko i teraz tak. Wezmę tutaj, powysyłam te jednostki, które popuszuję tą linię. Znaczy powiem tak, tu mamy te siedem tysięcy, z którymi ja bym się mimo wszystko nie chciał bić. I ja raczej po prostu tutaj to zajmę, yy, dam, yy, wiecie, rozmowy pokojowe, postaram się wziąć jak najwięcej ziemi. Chyba żeby ci Francuzi jakimś cudem tam, jakimś cudem ci Francuzi by tu chcieli, powiedzmy, nam pomóc. Chociaż no w to szczerze mówiąc wątpię. Okej, zobaczmy, jak to wygląda. No Niemcy, że tak to ujmę, sami sobie zrobili na złość, co by nie mówić, bo jednak gdyby nie wypowiadali wojny tej, tej Francji, tym aliantom, to prawdopodobnie gdyby się najpierw zajęli mną, to na sto procent by sobie poradzili. Jednak oni stwierdzili, że po co, po co myśleć, jak można od razu sobie wlecieć i prze-, przegrać całą wojnę światową. Chociaż no tutaj widzę, że ojejku, trzy, dwa razy spację kliknąłem. Przez przypadek znowu, bo za szybko tutaj robię, postaram się to zrobić jak normalnie bym speedrunował, a to na spokojnie. No Rzesza, jak widzicie, już będzie zaraz upadać, to tylko patrzcie, że żaden dziki desant się nie szykuje od strony Wło-, Włochów. Ale moi drodzy, Norwegia, nam jeszcze Finlandia wypowiedziała wojnę. Ja, ja się postaram z nimi porozmawiać o pokój. Zobaczmy, czy się zgodzili. Zgodzili się, super. I teraz tak. Rzesza się poddaje, my sobie weźmiemy oczywiście tutaj ten królewiec, weźmiemy sobie oryginalne, że tak to ujmę, inaczej, aktualne tereny Polski i zaczniemy sobie ciachać trochę Niemczech. Okej. No trochę tych podostawaliśmy, jak tak patrzę. Kurde, tu idealnie by się dało. O, zróbmy coś takiego. Niemcy zostały podzielone. No i teraz już mi się wydaje, że aż takim wyzwaniem nie są. No, jak mam być szczery, to żeby nie było, że ktoś mi w komentarzu napisze, że miałem podbić całe Niemcy, to ja tutaj poczekam te kilka tur, zasymiluję tę ziemię i zaraz w te Niemcy znowu wlecę. No bo tak naprawdę jest taka, że już te Niemcy no nie są jakimś, yy, że tak powiem, No koksem, no aktualnie już są, którzy oni są w rankingu, zobaczmy, dwudziesty pierwszy, no to raczej bym się na spokojnie, nie, nie, nie potrzebuję z nimi się bić, ale żeby się wszystko zgadzało, oczywiście ja tutaj zasymiluję ten cały teren i zaraz ponownie wlecimy w te Niemcy. Słuchajcie, my tu gadu gadu, gadaliśmy o tym, żeby tutaj do, dokończyć trzecią Rzeszę, a ja tutaj sobie patrzę, co się dzieje w Rzeszy, przepraszam, nie w Rzeszy, tylko w Z S R R, a tutaj okazuje się, że jest jechanka, że Z S R R ma wojnę z aliantami. Tak więc ja tutaj postaram się, moi drodzy, jak najbardziej rozstawić, rozstawić nasz, na, na, naszą, nasz, na, nasz front tutaj z nimi i zaraz oczywiście postaram się jak najszybciej wlecieć w te, w te, w te, w te, w te Z S R R, ponieważ kurczę, no tutaj, że tak to ujmę, bot w tym odcinku robi nam pod górkę, w sensie pod górkę. Tori nam ułatwia, jednak no z drugiej strony jednak to my mieliśmy się bić, tak? My się mieliśmy bić. To jeszcze te punkciki wezmę, podkładam i oczywiście wypowiadamy wojnę z Tysyry, z Syry, czy tam no, nieważne. W sumie nieważne, jak się to wypowiada, bo zaraz to będzie w ziemiach polskich. Okej, wjeżdżamy tutaj wszędzie, no raczej Związek Radziecki wszystkie tutaj swoje, że tak ujmę, jednostki ma tutaj właśnie na granicy z tymi państwami. No i co, no troszeczkę, no nie powiem, że nie, ale bot troszeczkę no ułatwił, to nie tak troszeczkę, tylko bardzo troszeczkę, no ale no co, no słuchajcie, walczyć z tymi krajami walczę, no ale jak bardzo jest to mm, ułatwione, no to to już niestety nie zależy ode mnie, po prostu bot stwierdził, mm, jestem ciekaw w sumie, kto tą wojnę wypowiedział, czy to byli alianci, czy e, właśnie Związek. Ja nie wiem, czy nawet ja do się do Moskwy do, do, dobiję, czy już tutaj Moskwa nie będzie za szybciej zajęta przez y, aliantów. No ale staramy się, zobaczymy, postaram się przejąć jak najwięcej terenów, jak się da. E, Okej. Tutaj, tutaj jesteśmy już na Ukrainie nawet. Jak możecie zobaczyć, już tutaj alianci na pełnej e, są tutaj. Aczkolwiek ja się jeszcze postaram po, porozlewać, żeby mimo wszystko jak najwięcej tych punktów mieć w konferencji pokojowej. No bo to, że Związek Radziecki skapituluje, to już jest raczej bardziej niż oczywiste. Ale tak, tutaj wyślemy do Moskwy połowę jednostek. Tutaj tych jednostek to dużo nie pozostawało tak naprawdę. Gdzieś one tutaj pozostawały z tyłu. No ale tutaj wejdźmy i no zobaczmy, odbili Moskwę, no i na Moskwę U K teraz zajął. No tragedia, tragedia, moi drodzy. Ja tutaj się już tylko wycofam tymi jednostkami, ponieważ trochę ich tutaj jest. Czekajcie. Moskwa jest teraz kogo? Polska jest. No to tak, tutaj wyślę na pewno na, że tak to ujmę, żeby bronili tej Moskwy, bo nie chcę jej oddać im za darmo. Dobrze.
Okej. Na razie jest git, jest git. Teraz tak, tutaj wyślemy połowę, tutaj wyślemy drugą połowę, tutaj przyślemy dywizję na pomoc i tak, tutaj wszystko ok. I no i tutaj wyślimy i zobaczmy, jak wygląda sytuacja z tą Z S R R. Zobaczmy. No już tak naprawdę tak to wygląda. Czyli tą najbardziej wartościową część swojego kraju już stracili. Tutaj jest jeszcze jakiś ten ten, ale no nie mamy jak tu dojść. Chociaż poczekajcie, to, to jest Z S R R przypadkiem? Jest. Nie wiem, co ten bot robi, jak to się dzieje, ale nagle tutaj się zwalniają terytoria radzieckie. Dlatego ja tutaj jednak będę uważny, bo z tego co widzę, to normalnie oni jakby się odbijali, że tak to ujmę, ale nie wiem, jak to działa. No zobaczcie, normalnie te normalnie te ziemie oni sobie tak jakby odbijają. To w sumie dla nas lepiej, bo widzicie, ja tutaj tych, yy, tych punktów sobie jeszcze więcej pozdobywam, ale już chyba skończyło się. Jeszcze zobaczymy tutaj, co się dzieje. No tak, no to jest kwestia czasu, yy, ale my się już raczej zobaczymy. Chociaż wiecie co? Nie chce mi się z nimi tutaj zbytnio bić, nie chce mi się czekać, dlatego ja po prostu wezmę sobie tutaj według punktów tyle, ile bym mógł. Chociaż no ja bym Moskwę chciał tutaj mieć jednak w naszym terytorium. Zobaczmy, czy to jakoś się da logicznie połączyć. O, da się. No i tutaj myślę, że coś takiego jak zażądamy, to że tragedii nie będzie. Przy okazji nam po wojnę wypowiedziała Portugalia i co to jest? Związek Południowej Afryki. Ale tutaj oczywiście weźmiemy sojusz. No i słuchajcie, no. Hmm. Czekajcie, oni przyjęli te, te? Tak, przyjęli te, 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 te rozmowy pokojowe. Ale aktualnie już y, w teorii bym mógł zakończyć, y, w teorii bym mógł zakończyć ten odcinek, jednak y, ja poczekam, aż tutaj ten y, Związek Radziecki przestanie już się bić y, z tymi aliantami i poczekam tutaj sobie zasymiluję te, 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 te nasze ziemie już Związku Radzieckiego były. Sobie to zasymilujemy. I zaraz pójdziemy na Rzeszę y, trzecią Rzeszę, na pana Adolfa. Tylko trzeba zobaczyć, czy pan Adolf tam jeszcze ze swoim e, śmiesznym krajem, czy on tam stoi, czy go tam nikt nie dojechał. Czekajcie, tutaj zasymilujemy ostatnie ziemię. Ok. I tu zobaczmy. Tak, tu jeszcze Rzesza jest cała, znaczy cała, no to co z niej zostało, tak więc ja tutaj wyślę jednostki. Poczekam, aż ten kraj się trochę ogarnie i zaraz tutaj w Rzeszę wlecimy. Moi drodzy, okazało się, że Niemcom było mało i Niemcy wypowiedzieli po raz kolejny wojnę aliantom. Tak więc ja tutaj już nie będę czekał zbytnio, tylko po prostu wezmę, wlecę Te Niemcy od tyłu. Spróbuję zabrać, zebrać jak najwięcej prowincji jak się da. I najprawdopodobniej zaraz zobaczymy już oficjalny... Co tu się dzieje? Czemu ja to widzę? Nie wiem, czemu ja to widzę. I prawdopodobnie zaraz zobaczymy oficjalny upadek Rzeszy Niemieckiej. Ale czemu ja... A ja mam jeszcze wojnę z Netherlands, czyli tutaj, tak? Bo to jest Holandia, no tak. To słuchajcie, tak jeżeli jeszcze już Holandia nam wypowiedziała wojnę, no to będzie trzeba ewidentnie ich też zaatakować. Tylko kurczę, nie wiem, czy tych jednostek tutaj mi starczy, no ale z tego co widzę, to raczej starczy tutaj na stolicę. Dobrze, my tutaj sobie wejdziemy do rozmów pokoju, wejdziemy sobie, weźmiemy sobie tutaj tą część, tutaj tą część, żeby... A, mogę wziąć tyle, no dobrze, teraz tak. Czy oni to przyjęli, czy nie? Kurczę, nie wiem, czy oni to przyjęli. Czekajcie, ja wezmę rozmowę pokojową jeszcze tutaj z Holandią, żeby dali mi oni swoje tereny. Co tu się dzieje, bo ja nie rozumiem. Czekajcie, jeszcze raz. Wezmę tutaj, to wszystko zaznaczę, wyślij żądanie. Czy oni to przyjęli? Nie przyjęli tego, co oni ze sobą robią. Dobra, czekajcie, bo ja nie rozumiem. Jeszcze raz. Niemcy. Wszystko. Potwierdź. Tak. Jak możecie zobaczyć, Niemcy się nie chcą zgodzić na... Ja nie wiem, czy to jest jakiś tutaj błąd gry, czy o co tu chodzi, ale jak możecie zobaczyć, po prostu oni nie chcą się poddać. Nie wiem czemu. Nie mam zielonego pojęcia czemu po prostu. No jeszcze raz. Widzicie? Nie chcą się po prostu poddać. Yy, Ja tutaj po prostu przygotuję sobie te wojsko tutaj. I w sumie wezmę, zobaczcie, czy jak zaproponuję tutaj sojusz, w sensie sojusz. Nie, no patrzcie, nie ma, nie, nie wiem, czy to się coś zbagowało, czy co. Czekajcie, zobaczcie, gdzie ta Holandia wszystkim ma y, tereny tutaj. Czy mi się tutaj chce wchodzić specjalnie? No niezbyt. A nie, no zobaczcie, i w teorii nie mam wojny już z Włochami i Trzecią Rzeszą, a jednak to są tereny okupowane. Zaoferuj. O, jeszcze raz, rozmowy pokojowe. Zarządzaj. O, dobrze. Tutaj się już ogarnęło, czyli zadziałało. I teraz zobaczmy, czy jak proszę y, Holandię o ten teren, to się zgodzą? O, zgodzili się. Dobrze, się naprawiło. Choć przez chwilę myślałem, że coś tutaj jest nie tak. No i co? Myślę, że na tym mogę zakończyć dzisiejszy odcinek. Y, tak wygląda nasza Polska w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim. Rzeszy już na świecie nie ma.
Włochy chyba tam zostały, ale to z tych Włochów to nie wiem, czy Włochy, chociaż nawet nie wiem, czy te Włochy zostały. Jak zostały, to może gdzieś, nie wiem, tu może to są Włochy? Nie. No chyba nawet już Włochów nie ma. No tutaj Związek Radziecki powiedzmy niby przeżył, aczkolwiek ich upadek jest, no nie, nie ten, no nie ma szans, po prostu, że oni to wytrwają, walczą z aliantami, oni ich, oni go, pana Józefa Stalina na pewno rozwalą. No i co, moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli wam się taki content z Age of History dwa podoba, możecie zostawić łapkę w górę, napisać w komentarzu, co o tym sądzicie. I co? No słyszymy się... Słyszymy się co? W następnych odcinkach, tak? Co? Trzymajcie się, cześć i pa.